Dzień dobry. W dzisiejszej rozmowie dla kanału Generator Referendów witam panią Agnieszkę Chojnacką i Mariusza Maciołka. Witam państwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Państwo są, nie wiem, weteranami walki o tak jakby pozbycie się burmistrza, tak, w Piotrkowie Trybunalskim.
My jesteśmy <laughs> pionierami, nowicjuszami i jesteśmy inicjatorami grupy referendalnej w sprawie odwołania prezydenta miasta Piotrkowa Trybunalskiego.
Okej, to jest bardzo ważne, no bo dla nas jako organizacji, która ma zajmować się cyklicznymi referendami, składaniem w sposób cykliczny postulatów, inicjowaniem inicjatyw ustawodawczych, państwo no, mają bardzo duże doświadczenie. Także bardzo się cieszę, że udało nam się skontaktować dzięki, nie uwierzą państwo, osobie, która mieszka w Hongkongu, a też jest zaangażowana w nasz ruch. Także budujemy te struktury. No i w pierwszej naszej rozmowie chciałbym dowiedzieć się od Państwa właśnie, jak to się zaczęło, skąd się to wzięło, kto to zainicjował, jakby Państwo przybliżyli cały temat.
To znaczy w styczniu, dokładnie 19 stycznia tego roku, zorganizowaliśmy protest w Piotrkowie Trybunalskim w sprawie podwyżek cen ciepła miejskiego. Protestowaliśmy przeciwko podwyżkom, ale nie tylko, bo chodziło również o całokształt pracy naszego pana prezydenta Krzysztofa Chojniaka w Piotrkowie Trybunalskim. Chodziło o inwestycje, które są praktycznie w 100% w mieście realizowane z kredytów, bez pozyskiwania dotacji unijnych. Kredyty są zaciągane ze zmiennymi stopami procentowymi, które później spłacamy my, mieszkańcy. Tak też się stało w przypadku ciepłowni miejskiej, na którą zaciągnięto 50 milionów kredytu po zmiennej stopie procentowej. Na dzień dzisiejszy około 120 milionów mamy do oddania. I chodzi po prostu o to, że my się na to nie godzimy. My chcemy mieć nowoczesne, dobre zarządzanie w mieście, które nie odbija się na naszych kieszeniach, bo to jest bardzo ważne. Piotrków Trybunalski w tej chwili jest na trzecim miejscu, jeśli chodzi o ceny ciepła miejskiego. Z tego właśnie względu, że ciepłownia była modernizowana na prędce, na ostatnią chwilę. Ceny gazu były kontraktowane na górce, kiedy ich ceny się znajdowały, cena gazu znajdowała się na górce. I no, że tak powiem, wszystkie spółki miejskie w mieście obsadzone są, jak my to tutaj potocznie w mieście nazywamy, kolesiami pana prezydenta, czyli ludźmi.
To tutaj ja może bym zwrócił uwagę na stronę rpt23.pl, gdzie jest właśnie wylistowane to wszystko i tutaj oprócz tego, co Pani mówiła, to jeszcze zobaczyłem, że po 12 milionów wydano na tak jakby renowację parku, ale jak spadnie deszcz, to tam po prostu trzeba chodzić w kaloszach po tych chodnikach.
Tak. Tak, to jest jedna z wielu przykładów inwestycji, które nie są zrealizowane do końca rzetelnie, ale też są finansowane z kredytów, kiedy żyjemy w dobie dostępu do dotacji unijnych i nie tylko, i można je pozyskać. Ja sama w tej chwili również jako mieszkaniec czekam od 3 lat na dofinansowanie instalacji fotowoltaicznej, za którą to dotację wzięło się tutaj miasto i od 3 lat mieszkańcy, złożono około 300 wniosków, nie otrzymali takiej dotacji. Więc tutaj tak naprawdę tych spraw różnych się uzbierało i nasza czara goryczy jako mieszkańców się przelała. My oprócz tego wnioskowaliśmy podczas protestu, który się odbył w styczniu, o dotację celową jakby na rekompensatę i na pomoc mieszkańcom, którzy zostali przez miasto, bo tak to trzeba ująć, poszkodowani cenami ciepła. Po tym proteście w styczniu miała miejsce niedługo potem nadzwyczajna sesja Rady Miasta, którą zorganizowali opozycyjni radni, będący również po stronie mieszkańców Piotrkowa. Niestety podczas tej sesji wniosek o dotację celową na pomoc mieszkańców został odrzucony. Prezydent miasta zasłonił się twierdzeniem, że w budżecie nie ma środków na pomoc mieszkańcom i że takiej pomocy nie będzie, a sprzyjający mu radni, bo to nie jest żadną tajemnicą w mieście, że jest tutaj kilkunastu radnych, którzy są zawsze, niezależnie od tematyki na Radzie, po stronie pana prezydenta i sprzyjają mu, przegłosowano to i odrzucono ten wniosek. W związku z tym, ponieważ my zapowiadaliśmy na proteście, że jeśli pan prezydent dalej będzie kontynuował swoją politykę niegospodarności, swoją politykę buty i arogancji również, ponieważ no jest jego stosunek w ogóle w kierunku petentów, podatników, nas mieszkańców jest bardzo taki arogancki, nieprzyjemny. Jesteśmy po prostu traktowani tutaj jako ludzie z góry. No to zapowiedzieliśmy, że będzie referendum i zorganizujemy to referendum. Tak się też stało. Stąd była ta inicjatywa. Po prostu nie spełniono naszych postulatów, które wygłosiliśmy na proteście, a daliśmy panu prezydentowi bez mała miesiąc czasu na zrealizowanie tych postulatów. W sytuacji, kiedy one nie doszły do skutku, postanowiliśmy złożyć wniosek do komisarza wyborczego o zorganizowanie referendum.
Czyli wniosek z tego, co pani powiedziała, to jest taki, że oni w ogóle nie znają się na zarządzaniu, pieniądze wydają, w zasadzie wyrzucają w błoto, bo to, co realizują, to nie spełnia oczekiwań mieszkańców.
Ja tylko tutaj
Natomiast jeżeli mieszkańcy czegoś rzeczywiście potrzebują, to w ogóle nie jest dyskutowane, tak? Jako nieważne.
My jako ludzie jesteśmy dosłownie ignorowani przez władze miasta i przez pana prezydenta przede wszystkim. I no nie możemy sobie, nie oszukujmy się, żyjemy w tej chwili w dobie kryzysu, wszyscy oszczędzają. U nas panuje taka po prostu niebywała rozrzutność na tym polu, nie korzysta się z dotacji unijnych, a nie korzysta się dlatego, że Unia Europejska, jak wiemy doskonale, ktoś, kto uczestniczył kiedyś w procesie składania wniosków i i pozyskiwania dotacji, to wszyscy doskonale wiedzą, że Unia Europejska później prowadzi szerokie rozliczenie i audyt i wszystko się musi zgadzać. No, inna sytuacja ma miejsce w sytuacji, kiedy się bierze kredyt, tak? Tutaj nie ma już takiej konieczności, żeby przedstawiać szczegółowe rozliczenie, protokoły i te pieniądze łatwo można gdzieś tam sobie schować, że tak powiem.
Jasne. Czyli przyczyny znamy, a teraz proszę powiedzieć, jak państwo to wszystko zorganizowali i jak się to dalej potoczyło.
Mariusz może powiedz ze swojej strony tutaj, bo ja zabieram głos.
U nas potoczyło się to bardzo, bardzo spontanicznie, ponieważ my wszyscy nie znaliśmy się. My poznaliśmy się jako mieszkańcy na proteście. Grupa mieszkańców, która dla Piotrkowa to było trzęsienie ziemi, bo w zimę wychodzi ponad 2000 czy 3000 osób pod urząd miasta protestować do prezydenta, że dopuścił takiej sytuacji, że mieszkańcy nie mają z czego zapłacić za rachunki za ciepło. I nagle w tym momencie kilku mieszkańców ze sobą zaczyna rozmawiać, zgadują się i mówią, że słuchajcie, no nie podoba nam się kwestia związana z tym, że jest to kolesiostwo. Większość jest emerytów na stanowiskach takich piastujących, wysokich w Piotrkowie Trybunalskim. I te osoby zarządzają całym miastem i funkcjonują i nas właśnie doprowadzają do tej sytuacji. My się na to nie godzimy, zaczynamy mówić, że chcemy odwołać Radę Nadzorczą z ciepłowni i tylko prezesa i my nic więcej nie chcieliśmy. Chcieliśmy młodego, nowego jakiegoś człowieka, który zacznie inaczej trochę funkcjonować i myśleć pod względem funkcjonowania za ceny ciepła. Niestety prezydent nawet się z nami nie spotkał. Ja już nie mówię, że miał nawet wysłuchać, ale nie spotkał się z nami, nie porozmawiał, a my zapowiedzieliśmy, że
A przepraszam, ile tysięcy osób protestowało?
dla Piotrkowa to było chyba moim zdaniem około 2-3 tysiące pod urzędem miasta. To było naprawdę trzęsienie ziemi. Piotrków nigdy nie pamięta takiego protestu, tym bardziej w zimę. To było większość ludzi starszych, którzy naprawdę nie mieli za co zapłacić za rachunki, za mieszkanie, za ciepło. Prezydent w swojej obłudzie stanął z mieszkańcami i mówił, że ja stoję razem z wami. Ja jestem tak samo pokrzywdzony. Tylko że ani jemu nie kazał przewodniczący jednej partii czy drugiej wybudować ciepłowni w takim kształcie tylko i wyłącznie na gaz z kredytu. To była wyłącznie jego decyzja i kupienie cen gazu na górce. My za to po prostu później ponieśliśmy koszta. No, nasi rodzice, od nas osoby z rodzin, osoby, które do nas zaczęły pisać. Nagle tutaj kilka osób założyło na profil na Facebooku referendalny i okazało się, że profil był zamknięty, że nagle w przeciągu 2-3 dni jest 5000 osób. Zadaliśmy publiczne pytanie, czy ludzie chcą referendum i chcą dalej tego pociągnąć. Tak, jak najbardziej ludzie tego chcieli i dlatego my to zorganizowaliśmy.
I proszę powiedzieć, bo tutaj ja właśnie jestem na tym profilu facebookowym, ja może powiem Państwu, jak na niego trafić, bo bardzo łatwo. Trzeba napisać facebook.com, złamać Mariusz Maciolek i M jeszcze na koniec dopisać i już właśnie jesteśmy na tym profilu i od razu mi się rzuca tutaj taka grafika, gdzie te cuda, dofinansowanie, no i jest na ciepłownię 0%, na mediatekę 0%, a na nowy samochód dla prezydenta Krzysztofa Chojniaka 60%.
Tak, no to jest właśnie ta sytuacja tych takich absurdów, które są u nas w mieście, ponieważ ciepłownia można było pozyskać i zrobić różne źródła, nie tylko z gazu, i uzyskać dofinansowanie, tak jak na przykład niedaleko Piotrkowa jest Sieradz, dofinansowanie było. My też zresztą jako miasto, to jest też niebywała historia, złożyliśmy do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska projekt, za który wzięliśmy firmę zewnętrzną, zapłaciliśmy około 50 tysięcy. Dostaliśmy 9 milionów na kogenerację, czyli projekt, który miał wspomóc tą naszą ciepłownię, aby nasze rachunki były mniejsze, bo kogeneracja to jest odzysk z ciepła na prąd i rachunki mogły być wtedy mniejsze dla mieszkańców. Dostaliśmy takie dofinansowanie w kwocie 9 milionów na tą kogenerację. Niestety przez rok czasu i przez opieszałość nie zrealizowaliśmy tego projektu. I takich rzeczy właśnie, tak jak ten samochód, tak jak ta mediateka, która była nowoczesnym budynkiem, nie pozyskane ani złotówki z zewnętrznych środków na budowę, na ciepłownię, na jakieś takie inwestycje, które są jeszcze w mieście. Nas to po prostu przeraziło i w momencie na tym proteście większość z nas nie zdawała sobie, znaczy nie zdawała, może zdawała, tylko tak no po prostu każdy do tego przywykł, bo prezydent rządzi 20 lat i taką ma tutaj autonomię, że nikt nigdy mu się nie czepiał, nigdy nikt się nie ten. I gdyby pewnie nie zajrzał do portfeli mieszkańców, że nagle ich ceny za ciepło wzrosły astronomicznie, to pewnie dalej by tak funkcjonowało. I my dzisiaj dokładnie obnażamy i pokazujemy na tym jednym profilu, na tym, którym pan teraz powiedział, ale jest drugi zamknięty jeszcze, wszystkie te mankamenty, które są prezydenta. Cały czas oznajmiliśmy, że będziemy to pokazywać, dlatego żeby ludzi uświadamiać, z czym borykamy się na co dzień i jakie są możliwości, a czego nie robi. Bo dla mnie pozyskanie na swój własny samochód elektryczny 60% dotacji i jesteśmy w stanie to zrobić, a nie pozyskać na mediatekę, która kosztuje jako budynek no, znaczące pieniądze, ani złotówki, albo na ciepłownię, no to jest dla mnie niezrozumiałe.
No dobrze, czyli dobrze się stało, tak, że sięgnął wam do kieszeni, bo obudziło to, że tak powiem, ducha obywatelskiego. Obywatele zaczęli myśleć i zaczęli patrzeć, co się tak faktycznie dzieje. Czyli, znaczy z jednej strony oczywiście otrzymali cios po kieszeni, ale może dobrze, że teraz, a nie w przyszłości, tak jak to się stało z PRL-em, tak, że po prostu wzięliśmy i zbankrutowaliśmy jako cały kraj. I proszę powiedzieć, w jaki sposób podeszli Państwo do organizacji referendum i jak to wszystko przebiegało? Czy udało się odwołać prezydenta?
Agnieszka, proszę, teraz ty już.
To wszystko jest w toku, dlatego że my złożyliśmy wniosek do komisarza wyborczego zorganizowanie referendum. Uformowaliśmy grupę inicjatorów, wyznaczyliśmy pełnomocnika w mojej osobie. No i zaczął się proces zbierania podpisów. My musieliśmy zebrać 10% wymaganych podpisów, czyli około 5400 głosów. To trwało kilka tygodni. Następnie te podpisy zostały złożone do komisarza wyborczego, do weryfikacji i zaczął się proces weryfikacji, przy którym my byliśmy obecni. Codziennie ktoś z grupy referendalnej asystował przy tej weryfikacji podpisów, ale to była bierna asysta, ponieważ nam nie wolno było, nie mieliśmy w ogóle wglądu do złożonych kart poparcia, nie mieliśmy wglądu do komputerów i do systemu, poprzez który pracownicy delegatury weryfikowali te podpisy. Nie mogliśmy złożyć żadnych uwag, przysłuchując się jakimś tam rozmowom pracowników delegatury podczas weryfikacji, więc to był tylko bierny udział i generalnie to asystowanie, że tak powiem, niewiele nam jakby wniosło, bo nawet jak mieliśmy jakieś obiekcje z naszej strony, to one w ogóle nie były brane pod uwagę. Nie było żadnej dyskusji. Dalej to referendum, te karty poparcia, które my złożyliśmy, bodajże w Wielki Czwartek albo Wielki Piątek, bo to było tuż przed świętami Wielkiej Nocy. My jeszcze w czasie zbierania głosów, bo jest taki limit czasowy, żeśmy trochę wcześniej te karty poparcia złożyli u komisarza, w związku z tym jeszcze nam został limit czasu na dozbieranie głosów, gdyby ich brakowało. No i dostaliśmy taką informację od komisarza, że jakaś tam ilość głosów jest brakująca i że jeśli mamy życzenie, no to możemy to zbierać, ale mieliśmy na to raptem chyba 3 czy 4 dni, a to był jeszcze okres świąt Wielkiej Nocy, więc
600 głosów brakowało.
tak. Więc no byliśmy z lekka po prostu no zaniepokojeni tą sytuacją, bo wiadomo, że inaczej się zbiera głosy w normalnym roboczym tygodniu, a inaczej w okresie przedświątecznym, ale udało się, uzbieraliśmy te podpisy, złożyliśmy. No i proces weryfikacji został dokończony, decyzją komisarza wyborczego wniosek o referendum został odrzucony. Nie wolno nam się było zapoznać z odrzuconymi głosami. Otrzymaliśmy tylko takie surowe dane, mniej więcej jaka ilość, z jakiego powodu została odrzucona i tyle. W międzyczasie złożyliśmy jeszcze wniosek o udostępnienie tych kart poparcia, nawet przy świadkach tam na miejscu, bo wiadomą sprawą jest, że nie chcieliśmy ich wziąć do domu, tylko chcieliśmy przy komisarzu, przy świadkach w delegaturze po prostu zapoznać się z tymi głosami, które zostały odrzucone i mieć jakby uzyskać wiedzę na temat tego, dlaczego. To pismo nasze zostało odrzucone, komisarz nie wyraziła zgody na okazanie nam tych kart. W związku z tym postanowiliśmy wstąpić na drogę sądową. I złożyliśmy
Ważne tu jest, Agnieszka, dodać, ile głosów zostało odrzucone, bo to jest ważne.
tutaj około 2300 głosów zostało odrzuconych.
Czy Państwo nie uważają, że to jest jeden wielki skandal, że w ten sposób właśnie są zbierane i weryfikowane głosy? Przecież weryfikacja tożsamości w banku odbywa się w ciągu 10 sekund, prawda? Podajemy login, podajemy hasło, bank nas weryfikuje i koniec.
No to jak najbardziej. Ja nawet miałam tutaj takie przemyślenia w tym temacie, że idąc na wybory, oni mają już przygotowane listy, na których są nasze dane, okazujemy tylko dowód, składamy podpis i wszystko, nie ma problemu. Zupełnie odwrotnie jest w drugą stronę. Jeśli obywatel chce zainicjować referendum, no to się zaczynają schody, bo wzór karty, który my musieliśmy sami stworzyć w oparciu o wytyczne z ustawy o referendum, zawierają rubryki, gdzie trzeba jakby, które trzeba uzupełnić o dane wrażliwe. I teraz no, tutaj nam bardzo dużo pomógł rozgłos na grupie facebookowej, że byliśmy jakby osobami takimi rozpoznawalnymi. Wiele osób nas kojarzyło w mieście z akcji protestacyjnej, jak również z mediów społecznościowych, bo w innym wypadku naprawdę byłoby nam ciężko pozyskać te głosy, bo no, ktoś mógłby sobie pomyśleć, jacyś akwizytorzy chodzą i chcą wyłudzić dane osobowe, bo
Tym bardziej, że takie sytuacje były, że kartki były rozwieszane, że ludzie chodzą i specjalnie wyłudzają dane wrażliwe, żeby nam utrudnić to.
tak i robiło to miasto. Robiło to miasto poprzez...
Tak. Aż się prosi, żeby Państwo napisali właśnie może jakiś taki artykuł na temat właśnie tych wszystkich zagrywek, które w ogóle mechanizmów i zagrywek, tak? No bo w zasadzie wydaje się, że to jest niemożliwe, żeby przeprowadzić takie referendum, a tym bardziej referendum ogólnokrajowe.
Ja myślę, że my pewnie się zdecydujemy napisać jakąś książkę albo poradnik dla osób, które by chciały takie referendum gdzieś w jakimś mieście, w ogóle w kraju zainicjować. Bo te wszystkie doświadczenia, które my nagromadziliśmy podczas tego całego procesu, ta ilość tych doświadczeń, no jest i to, co nas spotkało, łącznie z tym, że niejednokrotnie lądowaliśmy na komisariacie, spotykaliśmy się z groźbami telefonicznymi, z różnymi po prostu jakby działaniami.
Mieszkaniec siekierą zaatakował wolontariuszy, którzy zbierali. No to tak samo było, niecodzienna sytuacja.
Tak. Więc było wiele różnych takich sytuacji, które w ogóle w cywilizowanym kraju nie powinny mieć miejsca. My jesteśmy zwykłymi obywatelami tego kraju i konstytucja daje nam prawo do tego, że w każdej chwili, jeśli mamy takie życzenie, możemy zorganizować sobie referendum. Nie robimy nic złego, nie naruszamy litery prawa, tymczasem jesteśmy traktowani jak jacyś przestępcy, jak to Że tak powiem, też strona pana prezydenta nas tutaj określiła hucpa polityczna, jakieś ugrupowanie polityczne, bo też nam tutaj to przypisywano, że my do jakiejś partii należymy i tak dalej, i tak dalej. Więc bardziej my,
Mam pytanie takie o media, to znaczy, czy państwo oprócz tego, że mieliście grupę na Facebooku zamkniętą i otwartą, czy też media was wspomagały, czy media były zależne od prezydenta i nabrały wody w usta?
znaczy tutaj to są jakby takie dwa nurty, bo są media niezależne, które nas bardzo mocno wspierały w organizowaniu konferencji prasowych, dziennikarze, którzy pisali mnóstwo różnych artykułów na temat referendum, przekazywali rzetelne dane w tej tematyce, ale też druga strona, tak jak media jakby sprzedające propagandę prezydencką, bo tutaj niestety Radio Piotrków, jak również kilka stron na social mediach, to są jakby no, środki przekazu sprzyjające panu prezydentowi, no jakby nie było finansowane przez miasto, tak?
Tego, co słyszałem, to członek komisji wyborczej, który weryfikował te napisy, jeden z członków jest spokrewniony z prezydentem, tak?
To znaczy, no, do nas dochodziły takie informacje, że tak jest i my jesteśmy przekonani w tym zakresie. No, to jest taka tajemnica Poliszynela w mieście, natomiast no, żeby zweryfikować to, my żeśmy wystosowali pismo do pana prezydenta bezpośrednio z zapytaniem, jak również do pani komisarz. I oba te pisma, które otrzymaliśmy z Urzędu Miasta, jak również od pani komisarz, nic nam nie wyjaśniły w tym zakresie.
No, ale ma takie samo nazwisko. Jest człowiek, który nazywa się Chojniak, który sprawdza, i prezydent obecny też nazywa się Chojniak.
Panie Mariuszu, w rozmowie przed naszą rozmową powiedział pan, że gdyby pan wiedział, z czym to wszystko się wiąże, to machnąłby pan ręką i nic by pan nie robił.
Tak, dlatego że większość rzeczy, które dzisiaj mamy jakby tego doświadczenie, są takie, że wszystko jest u nas w kraju na papierze. Wszystko. Jest pięknie napisane o demokracji, jest pięknie napisane o konstytucji, pięknie napisane o możliwościach. W momencie, kiedy człowiek dotyka sytuacji, kiedy my zbieramy podpisy, zanosimy do komisarza wyborczego, zanosimy o 2200 podpisów więcej, a komisarz luźną ręką, sprawdzając to, uważa, że nie odczytuje imienia albo nazwiska osoby, albo ze względów takich, że nie jest czytelnie napisany cała nazwę Piotrków Trybunalski, tylko skrót używany w Piotrkowie, czyli Piotrków T, Piotrków Tryb, Piotr T, PT, jakikolwiek inny, on z tego powodu odrzuca 2200 podpisów. To ja się pytam, po co jest to referendum? Po co jest takie coś napisane?
Ja panu odpowiem, po to, żeby oni mówili właśnie, że mamy demokrację i nadużywali i po prostu doili nas po całej linii.
Po co mamy organizować? Po co?
Proszę sobie wyobrazić, że wy macie ten problem w Piotrkowie Trybunalskim, ale przecież te same mechanizmy funkcjonują w kraju.
To znaczy,
Dlatego jak pan mnie zapytał, czy bym machnął ręką,
Chyba się coś zawiesiło, także zostajemy z panią Agnieszką. Pani Agnieszko, jak wygląda w chwili obecnej? Jaki jest, też mnie interesuje wasz stan emocjonalny. Czy jesteście pełni woli walki, czy też jesteście już, no, tak jakby poddajecie się? Jak to wygląda z tej strony?
Znaczy może tak, jeśli chodzi o status tego referendum, to WSA, czyli Wojewódzki Sąd Administracyjny, uznał nam te głosy. Sąd stwierdził, że nie ma możliwości, nie ma dostępu do tej bazy danych, z których korzystała delegatura piotrkowska. Natomiast w bardzo łatwy sposób poprzez taki manualny przegląd tych kart poparcia i zakwalifikowaniu wszystkich skrótów i nazw zwyczajowych miasta Piotrkowa Trybunalskiego, oni byli w stanie uznać około 200-300 podpisów, których brakowało nam do tego, żeby to referendum mogło się odbyć. I sąd uznał te nasze głosy. Stwierdził również, że komisarz wyborczy nie jest od tego, aby utrudniać obywatelom akcję referendum. On jest od tego, żeby ustalić, czy dany obywatel ma prawo głosu, ma prawo wyborcze, czy nie. Niestety no, ta druga strona, czyli tutaj delegatura piotrkowska, miała prawo odwołania się i to też zrobiła na sam koniec jakby tego terminu przewidzianego do odwołania. No i tutaj pani komisarz ku naszemu zaskoczeniu skorzystała z usług, że tak powiem, prywatnej kancelarii z Warszawy w tym zakresie, która napisała skargę odnośnie tego wyroku wygłoszonego przez WSA. No i teraz czekamy na informację, kiedy się odbędzie sprawa w NSA, tak? No tutaj powiem tak, ja widziałam tą skargę, czytałam, bo do mnie jako pełnomocnika kopia została przesłana, tutaj nic odkrywczego nie ma, to jest po prostu takie przeciąganie tego w czasie. Oni wiedzą, że no tutaj sprawy w NSA toczą się dosyć długo, zresztą nasza sprawa nie jest jedyną, która się w NSA znajduje, więc to może potrwać i żeby się tak nie zdarzyło, że będą wybory prezydenckie, a sprawa jeszcze nie będzie rozpatrzona, tak? No tu chodzi tylko o granie na zwłokę, nic innego, bo jesteśmy praktycznie w 100% przekonani, że decyzja NSA będzie taka sama, jak w przypadku WSA. Natomiast no, w tej chwili jesteśmy troszeczkę przyblokowani, no jedyne co nam pozostaje, to czekać, tak? Ale nie zasypujemy gruszek w popiele, bo my cały czas, nasza grupa jest cały czas aktywna, bo mamy tak naprawdę dwie grupy, mamy RPT23, ale też jest prywatna grupa o tej samej nazwie Referendum Piotrków Trybunalski na Facebooku. I my praktycznie codziennie na tą grupę, na tej grupie zamieszczamy różne informacje dotyczące magistratu, dotyczące prezydenta, dotyczące generalnie tego, co się dzieje w mieście.
Jakie są nasze nastroje? W tej chwili no, mamy troszeczkę taki, jak wiadomo, są wakacje, jest sezon urlopowy, też tutaj członkowie grupy trochę odpoczywają, też nie oszukujmy się, protest styczniowy, to wszystko, co się po nim wydarzyło, to się działało bardzo intensywnie praktycznie do maja. Bardzo dużo nas to energii kosztowało, zdrowia, a to wszystko robimy jakby w czasie prywatnym, własnymi środkami, siłami, niewielką grupą osób, które są aktywne. Więc no, potrzebujemy też tego, ten czas też trochę wykorzystujemy na to, żeby się podładować i no, zgromadzić energię do tego, co będzie później. Tak.
Już tak na zakończenie, bo czas nas goni, chciałbym zaprosić Państwa i tak jakby zaproponować, zapytać, czy nie zechcieliby Państwo wziąć udziału właśnie w inicjatywie Generator Referendów, gdzie my po prostu chcemy cyklicznie składać różnego rodzaju petycje do rządu, czy nawet do lokalnych jakichś tam instytucji, ale chcemy właśnie po to, żeby obudzić obywateli, żeby im pokazać, tak, no bo przecież Piotrków Trybunalski nie jest jeden. Wiadomo, że jest próba odwołania prezydent Łodzi, w tej chwili jest próba odwołania prezydenta Tarnowa. Tego się naprawdę dużo dzieje. Zresztą, tak jak pani powiedziała, bardzo cenna inicjatywa, że wy monitorujecie te wszystkie działania. No i wydaje mi się, że musimy się połączyć, tak? To znaczy musimy się połączyć i najważniejszą rzeczą to jest zgromadzenie dużej liczby ludzi, którzy będą się charakteryzowali postawą obywatelską, czyli na przykład będą podpisywali różnego rodzaju petycje czy inicjatywy ustawodawcze, chociażby taką, że weryfikacja podpisu nie może się odbywać poprzez widzimisię jakiegoś urzędasa, tylko powinna być dokładnie tak samo, jak się weryfikuje profil zaufany czy podpis zaufany, tak? Czyli w sposób automatyczny. No i zapraszamy Państwa właśnie do naszej inicjatywy. Tutaj to może nie jest praca w generatorze referendów nie jest aż tak obciążona psychicznie, bo ona nie dotyczy bezpośrednio nas, tylko spraw ogólnych dla Polski. Pierwsza właśnie inicjatywa, pierwsza petycja, którą chcemy złożyć, dotyczy uproszczenia właśnie tych procedur inicjowania referendów. Także mam nadzieję, że uda nam się Państwa połączyć z Państwem. Zobaczycie, że grupa jest naprawdę bardzo fajna i tutaj no, spotykamy się co poniedziałek i wypracowujemy nowe kroki, które realizujemy, a na pewno Państwa doświadczenie bardzo się nam przyda. I myślę, że o tej współpracy ewentualnie moglibyśmy porozmawiać w następnej rozmowie.
Dobrze, dziękujemy bardzo za propozycję.
Dobrze, dziękujemy.
Tak, bardzo, bardzo serdecznie Państwu dziękuję. No i tak może jeszcze takim materiałem dydaktycznym, może byśmy właśnie podsumowali, gdyby Państwo mogli powiedzieć takie główne przesłanie, które wynika z tego, co robicie. No ja zauważyłem, że prawo jest niesymetryczne, tak, że prawo dla rządzących jest bardzo łagodne, oni mogą robić co chcą. Natomiast my, żeby coś zainicjować, musimy po prostu po pierwsze płacić ze swoich pieniędzy, ze swojego czasu i jeszcze udostępniać dane wrażliwe, które oni mogą wykorzystać. Czy Państwo mają jakieś takie punkty, które chcieliby Państwo podkreślić na sam koniec?
Znaczy, jakby intencją było Przede wszystkim obudzenie jakby społeczności naszej lokalnej, ale i nie tylko. To się udało, bo w Piotrkowie protest jakby rozpoczął lawinę tych wszystkich protestów i referendum, które w tej chwili mają miejsce. My też jesteśmy w kontakcie z kilkoma grupami, które aktualnie są też w procesie referendum. Natomiast jakbyśmy mieli określić to wszystko, to jedno takie zdanie bardzo tutaj nam przyświeca, że bierność to przyzwolenie. Więc zachęcamy tutaj wszystkich do aktywnego działania, do budzenia się i nie tylko i ludzi wokół siebie, bo już najwyższa pora, przed nami wybory parlamentarne i nie tylko. I chcielibyśmy naprawdę coś zmienić w końcu w tej naszej rzeczywistości, bo już chyba gorzej być nie może.
A ja dodam tylko, bierność to przyzwolenie, to jest nasze hasło, które nam towarzyszy i przede wszystkim jak coś robić, to robić na 100% albo wcale.
Wybory dotąd...
Tak.
Okej, to jest dewiza, proszę Państwa, generatora referendów. Jesteś wolontariuszem, nie musisz brać roboty, nie musisz brać projektu, ale jeżeli już zadeklarujesz, że go bierzesz, to zrób go dobrze. I rzeczywiście to u nas funkcjonuje. Także ponawiam zaproszenie i mam nadzieję, że niedługo spotkamy się w kolejnej rozmowie i już zaczniemy konkretnie mówić o współpracy pomiędzy naszymi organizacjami. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za tą niestety bardzo smutną rozmowę, ale musimy coś zmienić. Po prostu musimy brać sprawy w swoje ręce, bo po prostu oni nas doprowadzą tak jak Gierek i cała ta poprzednia ekipa po prostu zrujnują kraj i znowu trzeba będzie się odbudowywać. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
Również dziękuję.
Dziękujemy bardzo.